Witam Was bardzo serdecznie, moje kochane mamusie. Dziś Wam powiem troszeczkę na temat <clears throat> karmienia piersią. Więc oczywiście chyba wszystkie wiemy, że karmienie piersią jest bardzo, bardzo ważne dla naszych dzieci. Mleko te naturalne jest 100% lepsze niż mieszanki. Oczywiście nie oceniam tutaj, od razu powiem z góry, że nie oceniam żadnych kobiet, które karmią buteleczką, bo to jest każdej kobiety wybór, czy chce karmić naturalnie, czy chce karmić mieszankami, to już każda z Was decyduje indywidualnie. I nie dajcie się namówić nikomu, po prostu wierzcie tylko sobie. Wy wiecie najlepiej, co jest najlepsze dla Waszych dzieci. I to, że cała rodzina będzie na Was naciskać, że musicie karmić piersią, to Wam naprawdę nie pomoże w niczym, bo po prostu Wy musicie czuć się psychicznie nastawione do tego, żeby karmić piersią, bo to naprawdę nie jest łatwe. Ja jeszcze jak byłam w ciąży, zastanawiałam się, czy będę swoją córeczkę karmić piersią. Bardzo chciałam to robić. Troszeczkę też taki, może nie nacisk czułam tutaj od położnych, ale już jak ją urodziłam, to jednak tak było, no tak mnie troszeczkę pchały może do tego, żeby karmić piersią. Ale to był tylko mój wybór, żeby tak to robić. Nie słuchałam się zupełnie ich, co one mówią. Mówiły mi, nie podawaj mieszanek, prawda, chociaż tutaj praktycznie chyba tylko 3% kobiet, ostatnio dziś słyszałam, że 3% kobiet w Wielkiej Brytanii karmi swoje dzieci do 5. miesiąca, prawda? To jest naprawdę niewiele, niewiele, niewiele kobiet. Zazwyczaj tam kobiety już kończą karmić w pierwszych tygodniach. Choć troszeczkę powiem szczerze, że nie dziwię im się, bo to naprawdę jest bardzo, bardzo ciężka praca. Więc tak, w pierwszych dniach po porodzie, <clears throat> bodajże w trzeciej dobie po porodzie, mamy coś takiego jak nawał pokarmu, czyli nasze piersi są obrzmiałe, mogą boleć, mogą być twarde. Trzeba wtedy jak najczęściej przystawiać dziecko do piersi. Oczywiście zmieniamy pierś, jak karmimy, najlepiej karmić, przy jednym karmieniu używać dwóch piersi, czyli troszeczkę z tej, troszeczkę z tej, żeby tam nie dopuścić do żadnych zastojów tego pokarmu. Można sobie narobić naprawdę wielkie szkody. <clears throat> Ale tak, W pierwszych dniach po porodzie możemy odczuwać pieczenie sutków, ból, one mogą pękać, mogą krwawić, co tylko naprawdę najgorsze chyba. Dzieci nie umieją zazwyczaj ssać. Praktycznie każda kobieta się z tym zmaga, więc jeżeli Was to też dotyczy, Wy macie też podobne dolegliwości, to nie martwcie się, to każda kobieta to przechodzi, nie tylko Wy. To nie znaczy, że jesteście złymi mamami, bo ja to po prostu się czasami martwiłam, że jak to możliwe, że ja nie umiem karmić swojego dziecka, tak troszeczkę może zostać taka rysa <laughs> na psychice, że kobieta może myśleć, że jest niedobrą mamą, bo nie umie karmić. Jak to możliwe, przecież każda kobieta umie karmić, ale to wcale tak nie jest. Nikt nas tego nie uczy, nie rodzimy się z jakąś instrukcją obsługi specjalną do tego, dziecko też nie rodzi się z jakąś instrukcją obsługi. Wszystkiego trzeba się nauczyć, wszystko pomalutku samo przyjdzie. Więc na tą popękaną skórę na sutkach, taką bardzo bolesną, polecam Wam takie dwa kremy. Takie dwa. Ten krem na przykład kupiłam w Tesco. On nie był jakiś taki specjalnie drogi. I taki krem go kupiłam w jakiejś bodajże drogerii. Ten krem <clears throat> dostawałam jeszcze w szpitalu, w takich próbkach. Dawały mi położne, jak mnie tam piekły te sutki, bolały. I on o tyle jest fajny, że go nie trzeba zmywać do karmienia. Możemy normalnie posmarować i postawiać dziecko i nic mu się na pewno nie stanie. Więc ten polecam, bo on zaraz Wam pokażę, jak on ma konsystencję. Ma konsystencję, on jest bardzo, bardzo go ciężko jest wycisnąć, jak widzicie, bo jest taki tak zbity, <laughs> że nie wiem, czy Wam wycisnę, czy uda mi się pokazać go Wam, ale będę próbować. A ten na przykład jest taki zwykły, jak zwykły krem, taki o. A tamten jest taki, ten wydaje mi się troszeczkę nawet lepszy, bo on jest taki, mówię, taki no taki bardzo taki twardy. O, jego jak się trzyma w jakimś takim ciepłym pomieszczeniu. W ogóle go na przykład można rozgrzeć sobie w dłoniach, ewentualnie gdzieś tam w jakieś ciepłe miejsce. On u mnie w łazience leżał, w łazience troszeczkę chłodno jest, więc taki jest dosyć twardy teraz. Ale jest bardzo dobry. Tu jest 56 gram. Tutaj jest, zaraz Wam powiem, 75 ml, czyli tutaj jest więcej. Ale tego kremu starczy Wam oj na bardzo, bardzo długo, bo jego używa się naprawdę malutką ilość. Posmarujemy sobie, prawda?
Co jest jeszcze <clears throat> dobre na takie obolałe sutki? Oczywiście nasze własne mleczko. Nasze mleczko ma bardzo, bardzo, bardzo dużo zastosowań, a zaraz Wam o nich powiem, ale najpierw Wam powiem o tym właśnie, że możecie po prostu po karmieniu sobie troszeczkę nacisnąć pierś, sutek, prawda, tam troszeczkę mleczka wyleci, sobie wmasować w sutek. Dużo wietrzenia, oczywiście trzeba dbać o higienę, myć, prawda, piersi też dosyć często. No i oczywiście wystawiać je na, no nie na powietrze, <laughs> prawda, nie wychodzimy na zewnątrz, ale po karmieniu jeszcze sobie troszeczkę podtrzymać tą pierś na zewnątrz, żeby sobie ten sutek odpoczął. Teraz Wam troszeczkę powiem, mam tutaj taką ściągę, więc Wam powiem troszeczkę o wadach i zaletach karmienia piersią, bo oczywiście takie i takie są. Więc może najpierw o tych milszych, czyli o zaletach. Oczywiście nasze dziecko <clears throat> zabezpieczamy przed chorobami różnymi w postaci, po prostu dajemy dla dziecka swoje przeciwciała. Dziecko jest bardziej odporne. Oczywiście tutaj nie sugerujmy się tym, że wszystkie dzieci karmione piersią są tak odporne, że nigdy nie chorują. Oczywiście to jest błędne myślenie, bo czasami może bywać tak, że karmimy piersią, a dziecko nam ciągle choruje, a kobieta, która karmi mleczkiem modyfikowanym, jej dziecko jest z okazem zdrowia, prawda? No ale to jest odsetek. Więc tak, zmniejszają się problemy z brzuszkiem, czyli nie ma dziecko jakichś kolek, lepiej gazy odchodzą. Oczywiście musimy patrzeć na to, co my jemy, bo nie możemy jeść żadnych produktów wzdymających, takich ciężkich dla żołądka. Mamy bezpłatny pokarm oczywiście, czyli nie tracimy czasu na podgrzewanie, na przygotowanie pokarmu, tylko wyciągamy pierś, bach i jest. Mamy jeszcze tak jest, że piersią, jak to powiedzieć, no nie przekarmimy jakby dziecka, czyli dziecko jak wisi nawet nam na piersi godzinę, czy tam mamy takim, dzieci mają czasami takie skoki swoje, że mogłyby cały dzień przy piersi siedzieć, więc na pewno dziecko się nie przekarmi, bo nasze mleczko jest troszeczkę jakby mniej tłuste od tego modyfikowanego, czyli to modyfikowane jest troszeczkę takie jakby cięższe mleczko. <clears throat> Więc tak, nasze mleko zastępuje i picie, i jedzenie. W pierwszych 6 miesiącach nie musimy podawać żadnych napojów, wody czy czegoś takiego, bo nasze mleczko w 100% Zaspokaja i głód, i pragnienie. Jakie wady są? Trudno nam oczywiście gdziekolwiek wyjść bez dziecka w tych pierwszych przynajmniej 2, 3 miesiącach, nawet 4 może. Trudno nam wyjść jest gdzieś bez dziecka, bo w tych pierwszych miesiącach co 3 godziny, prawda, praktycznie dziecko je, więc jesteśmy takie troszeczkę przywiązane do tych dzieci. Nie możemy sobie pozwolić tam na jakieś wyjścia specjalne. Aha, dzieci takie cyckowe nie przypadają zazwyczaj za butelkami czy smoczkami. Moja na przykład Wiktoria smoczek nie, butelka nie, <laughs> więc tylko cycuś. Tak, więc dzieci jakoś tak nie bardzo są przekonane do tych sztucznych sutków. Co jeszcze? Kobietom karmiącym dłużej wypadają włosy ponoć. Ja akurat u siebie tego nie zauważyłam. Moje włosy przed ciążą były bardzo, bardzo, bardzo słabe. W ciąży mi te tak naprawdę poprawiły, włosy mi w ogóle nie wypadały. No i teraz jakoś tak nie widzę zbytnio jakiegoś spadku formy moich włosów. I kobietom karmiącym często wypadają dłużej, jak to brzmi, ale często po ciąży się pogarsza stan zębów. Ja u siebie też akurat tego nie zauważyłam. Jakoś tak przed ciążą, w ciąży nie badałam jakoś specjalnie moich zębów. Moje zęby od zawsze są dosyć mocne, więc z tym akurat nie miałam problemu. I jeszcze tak mi się przypomniała taka jedna chyba główna zaleta karmienia piersią, taka nasza bardziej, nie dziecka, to to, że karmienie piersią nas troszeczkę tak uodparnia, że tak powiem, na choroby typu rak piersi, rak sutka, rak jajników, prawda, czy takie bardziej takie nasze kobiece sprawy. Uodparnia nas, więc no to jest chyba największa zaleta. Ewentualna taka jeszcze może być duża zaleta, to to, że przy karmieniu piersią ponoć szybciej gubimy kilogramy. No i tutaj w moim przypadku też akurat się nie sprawdziło, bo tak się śmieję, że jeżeli miałabym tak tracić kilogramy tyle, ile Wiktoria je, to bym chyba już była naprawdę patykiem, powinnam być. A niestety tak nie jest. <clears throat> Ja nawet powiem Wam szczerze, że w tych pierwszych tygodniach troszeczkę, w tych pierwszych tygodniach, prawda, po porodzie troszeczkę jeszcze utyłam, więc u mnie to karmienie nie sprawdziło się w tym przypadku, że traciłam na wadze, tylko przybierałam. Jeszcze tak a propos obolałych sutków, to są na rynku bardzo, tak mi się wydaje, bardzo wiele rodzajów takich nakładek Na sutki, kapturki to się bodajże nazywa. <clears throat> I najlepiej moim zdaniem wziąć już je do szpitala i od pierwszych godzin, pierwszych minut nawet, te pierwsze karmienie nawet, żeby były przez te kapturki, bo dziecko może na początku może być troszeczkę trudno, żeby złapać ten kapturek, ale potem naprawdę nam to pomoże w karmieniu. Ja miałam takie kapturki, jak wróciłam do domu, czyli 3 dni po porodzie, miałam takie kapturki i niestety u mnie się nie sprawdziły, bo Wiktoria nie chciała przez nie chwytać, a że miałam już poranione brodawki, więc jak Wiktoria łapała ten kapturek, on jest taki silikonowy, to powiem szczerze, że mnie jeszcze bardziej to bolało niż jak bez nich karmiłam. Więc tak, kobietki moje, jeżeli karmicie piersią i jest Wam trudno, to pamiętajcie, nie jesteście same. Ja troszeczkę żałuję, że nie poszłam do żadnego doradcy laktacyjnego, że nie chodziłam na takie spotkania, to są takie organizowane dla kobiet karmiących, takie, gdzie położna pomaga, prawda, w przystawianiu do piersi, pomaga, pokazują, jakie są pozycje. Chociaż w szpitalu miałam takie jedno spotkanie właśnie dla kobiet karmiących, gdzie pokazała mi położna właśnie jak przykładać do piersi i naprawdę warto tam się przejść, zobaczyć, że nie jesteście same. Ja tam zobaczyłam 3 czy 4 inne kobiety, które też miały podobne problemy co ja, więc to też mnie podniosło na duchu, prawda, że nie jestem sama, że trzeba z tym walczyć, trzeba zacisnąć zęby czasami. I jeżeli nam bardzo, bardzo na tym zależy, to przetrwamy to. Pierwsze takie tygodnie są naprawdę bardzo, bardzo trudne, ale pamiętajcie, że nie jesteście same. Jeżeli macie jakieś pytania, to zadawajcie, chętnie na nie odpowiem, jeżeli będę umiała. <laughs> Więc to by było na tyle. Buziaczki, pa pa.